Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ja wam mówię, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za waszych prześladowców, abyście byli synami waszego Ojca, który jest w niebie. Oto jeden, jedyny warunek bycia synem, bycia dzieckiem Boga. Miłować nieprzyjaciół, wybaczać wrogom. Dlaczego tak jest? Dlatego, że syn musi być podobny do ojca. Dlatego, że syn musi chcieć być podobny do ojca. A upodobnić się do Boga możemy tylko w tym jednym, w wybaczaniu. Bo to największe, co możemy uczynić. Bo to jest to, co sprawia, że nasze podobieństwo do Boga zaczyna jaśnieć bardzo szczególnym blaskiem. Do zobaczenia jutro.